Myślę, że jestem bardzo dumna i nie tylko ja, ale tutaj społeczność kajakarzy jest dumna, no bo rzeczywiście długi był ten okres oczekiwania i jadąc tutaj na igrzyska w takiej ekipie wiedziałam, że mamy szansę bardzo duże powalczyć o ten medal olimpijski. No i w pierwszej konkurencji się to udało i jestem dumna, szczególnie, że po zakończonych moich startach przyszedł do mnie Michał Staniszewski, czyli nasz medalista olimpijski, jedyny w slalomie, jaki był dotychczas. I on mi właśnie złożył gratulacje, to też było takie naprawdę dla mnie wyjątkowe. Nie mam na razie takiego niedosytu, na pewno będę go odczuwać przy analizie tego mojego przejazdu, bo wiem, że na dole trasy troszeczkę oddałam ten złoty medal moją powściągliwością, bo nie chciałam stracić tego, co już mam i nie chciałam podejmować tam żadnego ryzyka i też wiadomo, ja czułam, że mam bardzo dobry przejazd i że jadę na ten medal olimpijski. I nie wiedziałam, jakim to będzie finisz, czy to będzie złoty, srebrny, brązowy medal. Ja o tym wtedy nie myślałam. Wiedziałam po prostu, że muszę utrzymać tą moją pozycję i tak zrobiłam. Myślę, że to była dobra decyzja. Teraz jestem dumna z tego medalu, a czy będę czuła niedosyt, to zobaczymy, ale nie można też łapać się wszystkiego. Jest to pierwszy medal olimpijski. Dla mnie w ogóle to jest jakiś kosmos, więc bardzo się cieszę. Myślę, że stopniowo, może to nie będą moje ostatnie igrzyska, raczej chciałabym, żeby na pewno to nie były moje ostatnie igrzyska. Fajnie ta moja kariera się rozgrywała, można powiedzieć, podręcznikowo, od medalów w juniorach, młodzieżowcach, seniorach, więc nie było tam żadnych przeskoków. No można powiedzieć, że taki podręcznikowy proces dochodzenia do medalu olimpijskiego, także bardzo mnie to cieszy, bo to była taka świadoma praca. Tutaj już jako wicemedalistka olimpijska, no tutaj ze srebrnym medalem, no to myślę, że będą się ze mną liczyć na pewno na każdych startach w czołówce. Chyba będę z nim tak spała, jak go mam teraz, czyli przy szyi, albo nie wiem, bo będę się bała, że jak się obudzę, to on zniknie. <laughs> Więc zastanowię się, gdzie go schować.